Zegar tyka.
Tykanie zegara.
Zegar tyka.
Tak się skończy ten dramat.
Zegar tyka.
Tykanie zegara. Zegar tyka.
Zegar tyka. Aha.
Zegar tyka. Budzisz się nocami, nie możesz zasnąć, bo ciągle cię bawi. Wyciąg baterię i połóż się spać. Nie myśl już o nim, bo znowu zacznie grać. To nie kołysanka, tylko zadanie. Jutro wstaniesz i znowu usłyszysz jego tykanie, bo to zegar, zegar miłości, ciągle go słyszysz. Łeb już pęka, nie bój się, to ode mnie ten przekaz.
Nie bój się. Bo zegar jak serce ciągle bije, ale kiedyś przestanie, ciebie zabije, a inni wymienią jemu baterię, a ja przyjdę i posłucham go wiernie.
Chłopak cię wyruchał, po co to wszystko? Stracisz ten sens, będzie kicha, jego kartą była twoja cipa, brakuje cię jego spojrzeń, dotyków dłoni, przecież ty go nie interesujesz, on cię pierdoli. Zlej go i wpierdol tak jak on ciebie lał, po co to wszystko, weź mu zapierdol tak jak on to robił, idź do baru się najebać, kup wino, przyjdź, wypij i zrób to jeszcze raz, tak samo jak on to robił.
On to robi. Bo zegar jak serce ciągle bije, ale kiedyś przestanie, ciebie zabije, a inni wymienią jemu baterię, a ja przyjdę i posłucham go wiernie.
Nie wiedziała, co robi taka zakochana, zostawiła go i przyszła naprana. Przyszła i słyszała tylko głośny zegar, wisiał nad nim, głośno tykał, wskazówki wybijały jego ostatnie chwile i chłopak umarł zakatowany, to już koniec, zegar stanął i skończył, wybijając jego śmierć.
Bo zegar jak serce ciągle bije, ale kiedyś przestanie, ciebie zabije, a inni wymienią jemu baterię, a ja przyjdę i posłucham go wiernie.
Jego już nie ma, teraz siedzi zaręczana w domu, nie dotarło do niej, że swoją miłość zabija na drugi dzień. Uśmiechnięta była, zapomniała już o miłości, którą zabija, taka z niej już zła dziewczyna poznała drugiego i z nim się przejebała. Tak właśnie kończy się ten dramat. Widziałam miłość, ochotnik się rozjebała.
Ochotnik się rozjebała i zegar skończył.
Zegar skończył nocne tykanie.
Zegar tyka.
Tykanie zegara.
Zegar tyka.
Tak się skończy ten dramat.
Zegar tyka.
Tykanie zegara. Zegar tyka.
Zegar tyka. Aha.
Zegar tyka. Budzisz się nocami, nie możesz zasnąć, bo ciągle cię bawi. Wyciąg baterię i połóż się spać. Nie myśl już o nim, bo znowu zacznie grać. To nie kołysanka, tylko zadanie. Jutro wstaniesz i znowu usłyszysz jego tykanie, bo to zegar, zegar miłości, ciągle go słyszysz. Łeb już pęka, nie bój się, to ode mnie ten przekaz.
Nie bój się. Bo zegar jak serce ciągle bije, ale kiedyś przestanie, ciebie zabije, a inni wymienią jemu baterię, a ja przyjdę i posłucham go wiernie.
Chłopak cię wyruchał, po co to wszystko? Stracisz ten sens, będzie kicha, jego kartą była twoja cipa, brakuje cię spojrzeń, dotyków dłoni, przecież ty go nie interesujesz, on cię pierdoli. Zlej go i wpierdol tak jak on ciebie lał, po co to wszystko, weź mu zapierdol tak jak on to robił, idź do baru się najebać, kup wino, przyjdź, wypij i zrób to jeszcze raz, tak samo jak on to robił.
Bo zegar jak serce ciągle bije, ale kiedyś przestanie, ciebie zabije, a inni wymienią jemu baterię, a ja przyjdę i posłucham go wiernie.
Nie wiedziała, co robi taka zakochana, zostawiła go i przyszła naprana. Przyszła i słyszała tylko głośny zegar, wisiał nad nim, głośno tykał, wskazówki wybijały jego ostatnie chwile i chłopak umarł zakatowany, to już koniec, zegar stanął i skończył, wybijając jego śmierć.
Bo zegar jak serce ciągle bije, ale kiedyś przestanie, ciebie zabije, a inni wymienią jemu baterię, a ja przyjdę i posłucham go wiernie.
Jego już nie ma, teraz siedzi zaręczana w domu, nie dotarło do niej, że swoją miłość zabija. Na drugi dzień uśmiechnięta była, zapomniała już o miłości, którą zabija, taka z niej już zła dziewczyna poznała drugiego i z nim się przejebała. Tak właśnie kończy się ten dramat. Widziałam miłość, o chodnik się rozjebała.
Chodnik się rozjebała i zegar skończył.
Zegar skończył nędzne tykanie.